<clears throat> Mógłbyś mnie zostawić, stary? Jakby pro. Cztery. Siemano widzowie, z tej strony Gruby Śmierdziel, witam was na moim nowym filmie z Minecrafta strasznego. W tamtym filmie umarłem, bo jakiś Siren Head mnie przez ścianę zabił. No, to było totalne oszustwo. Nie wiem, zostawcie... E, czekajcie tam.
Czekaj chwilę, patrz. Tam. To Steve. Steve jest szczęśliwy nie przez to, że wystąpił w filmie, ale przez to, że zostawił suba na kanale. Od dziś Steve jest Ohio Sigma Skibidi Toiletem.
No, dobra. Chodźmy po nasze itemy. Bo to było jakieś głupie, nie wiem jak to się stało, to było jakieś głupie, ten Siren Head. Usunąłem w ogóle tą modyfikację, bo mnie wkurzała. Ja nic nie zrobiłem i mnie zabił. Grubek. O, mam swoje wszystkie itemy. Dobra, idę stąd, bo to mnie wkurzyło. Idziemy tam teraz. <clears throat> Miałem sobie zrobić ten plecak, a ja mam wszystko? Gdzie jestem? Tu. Nie mam wszystko. No to zrobimy sobie tamten plecak. Ale nie, no w ogóle czemu? Stary, zostaw mnie. Zniknął. Hmm, nie chcę się z nim bić, bo go nie lubię. No i w końcu można zrobić ten plecak. Co to jest? Karta jakaś. Mm. Tu, tu. To tu, to tu. To tu. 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 I co tam było jeszcze trzeba? Bac. Backpack. To. A jeszcze śpiwór, jestem głupi. Ja zapomniałem o śpiworze, najważniejszym. Tylko gdzie mogę znaleźć owce jakieś? Okej. Gdzie są owce? <clears throat> Dobra, rozejdźmy się. Tutaj zrobię ten plecak, muszę go zrobić, bo... Bo widziałem, że on daje jeszcze, jak połączę to z tymi... Z tymi o, z torbiem, z tym czymś, z atramentem, no to będę mógł pływać pod wodą i mieć oddychanie pod wodą. Więc to jest super. Ej, wioska! Dobra, tam będziemy mieszkać w tej wiosce. Bo ja właśnie miałem plan zamieszkać w wiosce.
Tylko nie wiem, co tam jest. A my to kiedyś, my chyba to wzięliśmy kiedyś, nie wiem. To jest The Man from the Foga tego, dobra. Nie ma naprawdę... <clears throat> Dobra, ja tu zamieszkam w tej wiosce. Bo mi się ta... Ło, o, fajny dom. Ja w tej wiosce zamieszkam, no bo się czuję bezpiecznie w wioskach. Dobra, szukam tych owiec. Gdzie są owce jakieś? Dajcie mi owce, proszę. Chociaż są tutaj też dużo... O. Tutaj też dużo bardzo cave'ów. O kurde. Dobra, villagerze, przestań mnie straszyć. Mm, owca, dobra, idziemy ją zabić. <clears throat> Co to ja mam? Sense of Minnows. Co to jest Sense of Minnows? Ejo. Jedno mi dałaś, no dzięki. Sorry, zwołałem was wszystkich chyba. <laughs> Niechcąco. <clears throat> Już nie macie tych... Świnia. Już nie macie owiec, naprawdę. Sio! E, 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 zostajesz tu. No ja tu potem przyjdę, bo... Au. Ja tu potem przyjdę, bo teraz idę... O! Ej, co jest? Wszystkie są struktury na to. <clears throat> Ja tu potem przyjdę, bo teraz idę poszukać tych owiec głupich. No, no, niepotrzebne. Chociaż motyka mogłaby się przydać. Ale to jak coś to weźmiemy. Dobra. Bierzemy tą. Okej. Co tu może być? Motyka mam już jedną taką, ale chlebek wezmę. Dobra. Py-, y, piszcie mi, jakie chcecie jeszcze mody, żebym dodał. To straszne jakieś. Do, do mojej gry. To ja będę dodawał. To będę dodawał wtedy. Dobra. Muszę sobie zrobić też... To jest tam... Aha, tam są dynie. Ale nieważne już. Um, owca. Jest, są dwie owce. Musimy je wziąć. Chodź to owca. Nie, nie, nie lubię takich dźwięków. Ja nie lubię takich dźwięków. Tam nic nie ma? Nie ma. Jakie czarne konie. Dobra. Ten zróbmy w końcu ten plecak upragniony. No nie, no to się nie mogę pogodzić. Jak on mnie zabił, ten, ten, ten głupek.
No nie, to było... Nie, to nie było fajne, jak on mnie tak zabił. Przecież byłem zamknięty. To, to nie było fajne. Czemu wygląda, jakby ktoś ze mną ciągle chodził? Się, trochę się niepokoję, ale tylko trochę. Dobra, a jeszcze muszę zrobić tak. Nice. To tu. To tu, to tu. Mm, co tam było? To, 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 to. I jeszcze jedno złoto. Jest! Plecak! Jak on wygląda? Y? No dobra. Tutaj mogę go wziąć. Ściągnąć go mogę. Mogę go położyć. <clears throat> Ej, mogę też mieć śpiwór tutaj. Dobra. Ściągnijmy go na razie. <clears throat> Metal golem, co? Załóżmy tu, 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 tu. No i pięknie. Dobra. Mam w końcu upragniony plecak mam. Chciałem wyjść, ale jednak już nie chcę. Umiejętność włączona. No i git. Mogę w końcu sobie włożyć tutaj te niepotrzebne rzeczy. To, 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 to i to. Koksa sobie w razie W zostawię. Co zamiast to? Okej, mam już ten plecak. Y. Ej, ale tu mogę sobie napełnić coś. Chyba wodą i lawą, czy coś. Dobra, wezmę. O, jednak nie wezmę, bo się robi noc. A ja się już boję wychodzić, bo mam osiem serc, bo jestem głupi. Dobra, można się przespać. Błagam. Yeah. Ja mam dwa wiadra, no to jedno odłożę. Weźmy to zamiast tego. Nikogo nie ma strasznego. <clears throat> Dobra. Ja myślę, że chciałbym się u góry tutaj wybudować. Jakby do góry polecieć i na górze sobie mieszkać. Bo tak będzie... Albo w sumie nie. Bo się... O, statek. Delfiny. Ło. Ej, dobra. Mogę teraz pod wodą dychać. Nice. Drzwi dla konia. Aha. Jo, fajnie. Tutaj mnie chyba nikt nie bierze. O! Nie lubię takich dźwięków, zostawcie mnie. To nie jest fajne, jak wy takie dźwięki robicie. Naprawdę.
Okej. Teraz zrobię sobie jakąś podstawową chatę. W ścianie gdzieś tutaj. <clears throat> Dobra. Coś ze mną chodzi ciągle. Bo mi się wydaje. Villagerzy tu gadają. Wejdźmy. Iron Golem zostanie. No, żeby, żeby został po prostu i będzie dobrze. Tak jak będą te potwory, to nie, nie będą... Muszę to kiedyś zabudować. No, będę musiał to kiedyś zabudować. Tylko nie teraz, bo mi się nie chce. O, elo villager. Wy w, w ogóle tu nie możecie wejść, villagery. Mam co zrobić, żebyście mogli wchodzić. Ej, yo. Dobra, git tu jest. A co tam jest? A nie, tam jest ten taki <clears throat> villager głupek, który mnie zaatakował wcześniej. Ej, tam jest to dobre miejsce. Ała! Tam jest ten villager, który zaatakował mnie. No prawie mnie zaatakował. Było blisko. Hmm. Tu jest takie fajne miejsce. Nie, no myślałem, że to jest takie... No, myślę, że to jest takie fajne. To nie jest fajne. Mm, dobra, zróbmy to jakiś koncept tego tu i będę się w prawo wkopywał wtedy. My po jakieś drewno. Dobra, chodźmy. Kurczę, teraz bloków nie mam, więc nie będę mógł się podsadzić jak coś. Dobra. Tnijmy te drzewa. A w ogóle to jest też fajne, że mi się od razu wszystkie ścinają. Nie muszę tak po kolei wszystkiego, tylko może te wszystkie od razu. To jest mega. Martwa krowa. Dużo. Możemy Coś. Tam to będzie. To muszę jakoś też zabudować. <clears throat> Żeby to nie wyglądało jakoś tak. Musi to wyglądać dobrze. To musi, przy... musi chronić to. Ale wyglądać dobrze też. Nie wiem, ciągle myślę, że coś tam stoi, a to po prostu krowy głupie. Się tam kręcą. Mm, mm, mm. To. Siema, świnio. Zapraszam. Nie. Jestem głupi. Dobra. Takie coś na razie może być. Mm. Tu wezmę. Tu zakleję. Tutaj wezmę. Eee, tutaj też wezmę. To wywalę. Co ty, świnio, tu robisz? Jesteś pewnie świnią szpiegiem. Świnia jest szpiegiem. Odsuń się, bo będę musiał cię zabić. Ja nie chcę tego robić. No ale świnio. Zjadła mi jeden blok. Świnia, ty wydajecie dźwięki. O, dobra. Tu jest wyjście, okej. Budujemy sobie tu koteł jakiś. Nie lubię takich dźwięków. Mógłbyś mnie zostawić, stary? Jakby proszę. Czemu mi dał jumpscare? Zawał miałem przez niego. Głupek. Jaki pajac je. Dobra. Ale to może zrobił jednak kamienne, a nie takie. Tylko z tego kamienia. Takiego... Co to było do cholipki? Się świnie mnie wykończają, nie? <clears throat> No, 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 no. Nie boimy się. Kurczę, koniu, przestań. <clears throat> Dobra. Mm, może jednak na górze zamieszkam? Tak Mi się wydaje, że będzie lepiej. <clears throat> No. Mi się tak wydaje, że jak na górze zamieszkam, to będzie sto razy lepiej. Tam. Albo tak do góry po prostu się wybuduje jakoś. Widzieliście go? Tak przyciągnąłem kamerę i się gdzieś tu pojawił. Herobrine jeden. Prankster. <clears throat> Okej, mam tego tutaj plecaka. Co ja tu mam w ogóle w plecaku? Mm. Powoli się robi noc. Dobra. Popatrzmy, co by można było tu jeszcze zrobić jakoś. Mm. Nie otwieraj tej drzwi, proszę pana. Poszedł? O, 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 o. Nie lubię takich rzeczy. Plecy. Okej. Okay. Nie lubię takich rzeczy głupich. Co jest? Mogę nawet zrobić takie coś? Mhm. Okej. Szyby jakieś. Szare szkło. Mhm. Mogę iść spać, proszę. Dajcie mi spać, błagam was. Mm. <laughs> Mogę iść spać? Mm, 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 mm. O, dzięki, mogę iść spać.
<clears throat> Nie ma nikogo. Jeju. Sigma. Dobra. Iron Golem. Wszystko jest. Mm, co tam? Jakby na ziemi się czuję mało bezpiecznie. Więc może serio się tak zbuduję do góry. Bardzo. Po prostu będę na górze. Tak. Samą górę. Albo nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Możecie mi też dać propozycje w komentarzach, jak mogę jakby zrobić mój dom, żeby lepiej mnie nie zabijały te potwory i żeby do mnie nie przychodziły. Znaczy no, przychodzić, ała. Przychodzić będą przy... No dajcie mi coś powiedzieć. Jeju. Przy... No. Czy no te potwory przychodzić będą przychodziły. Ale żeby jakoś się przed nimi zabezpieczyć. Bo nie jest fajne, jak jakiś potwór do mnie wlatuje. I mi robi bombę na twarz. Tak. Dobra. Ała! Jestem głupi. Dobra, dobra. No, to tu kopiemy. Debil. Świnia, cześć. Cię wypuszczę. Przepraszam, że was coś tak zrze, ale po prostu ten pajac nie daje spokoju. Dobra. Gdzie mam mój crafting? Czemu tu nie ma craftingu? W sumie jak mi jak tutaj będę robił przez cały czas. Zróbmy sobie też to. Trochę drewna. Chodź, świnio. Chodź. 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 Poczekaj, mam dla ciebie... Mam potatosy. O. Nie dostaniesz ich. No i będziesz tutaj ze mną sobie siedzieć, świnia. Co ja miałem zrobić przez tą świnię głupią? Zapomniałem. Mm. Dobra. Eee, łopatę, łopatę, no. Bierzemy łopatę i kopiemy. Węgiel by się też przydał trochę.
Okej. Mm, mm, mm. No, świnia! Odejdź stąd. Zostaniesz pobita. Dobra. No i przemoc zawsze pomaga. Żartuję, żartuję przecież. O, tam mam tutaj, tu mam przecież żelazo. Znaczy nie żelazo, tylko ee, no. Węgiel. Nie mogło mi dojść do słowa. Żeby na pochodnie. Żeby wszędzie były te pochodnie. Żeby nikt mi nie mógł się pojawić żaden jakiś straszak. Nie, chciałbym, żeby każdy mój odcinek się kończył śmiercią. No nie. Głupie trochę. Nie wyjdziesz, świnia, to jest dla twojego dobra. Muszę też zamknąć, bo tu będzie bezpiecznie, świnia. Przysięgam ci, że będzie bezpiecznie. No, okej. Za to i sobie też postawmy. Dobra. Tutaj będzie jakiś taki hal. Muszę też sobie tutaj zrobić tak szyby jakoś. Może. Albo to po prostu tak jeszcze bardziej trochę wydłużę ten tunel. Albo um, jakby tak w górze. No. To można. Bo widziałem, że też dodałem kamery do takiego security. I tutaj bym dał sobie kamery. No, dobra. <laughs> No dobra, no to my kończymy. Elo!